Zasubskrybuj kanał, a już zawsze będziesz na bieżąco z nowościami z Minecrafta. Wszyscy nowi widzowie niewątpliwie są zadowoleni z kontentu, jaki tutaj dostarczam. Dołącz do nich. W ostatnich dniach dużo dzieje się w świecie Minecrafta. W tym materiale podsumuję wszystkie ostatnie wersje pre-release, omówimy nazwę dropu, wycieki związane z Minecraft Dungeons dwa, a także sprawdzimy ankietę, w której Mojang prosi nas o opinię odnośnie niektórych mechanik gry. Wszystko wskazuje na to, że będziemy mogli zdecydować, jak będą wyglądały w przyszłości aktualizacje Minecrafta. Życzę miłego oglądania! Na ten moment pojawiły się już trzy wersje pre-release dla letniego dropu. Niewiele istotnych rzeczy wprowadzono, jednak w pre-release jeden, gdy suchy gast zostaje nawodniony i wskakuje na kolejny poziom, wibracje wyłapywane przez Sculk Sensor wyemitują wibracje o mocy jedenaście. W ustawieniach dźwięku w pre-release dwa zostały zmienione nazwy Hostile i Friendly Creatures na Hostile i Friendly Mobs. A w pre-release trzy pojawiła się dodatkowa opcja również w ustawieniach muzyki i dźwięku, a mianowicie możliwość dostosowania U I, czyli User Interface, i dzięki temu, jeżeli sobie to ściszymy, nie będziemy słyszeli chociażby klikania przycisków w menu. Jako że cykl snapshotowy się zakończył i otrzymujemy pre-releasy, oznacza to, że jesteśmy szalenie blisko wydania pełnej wersji Minecrafta. Niestety daty premiery dropu wciąż nie znamy, aczkolwiek pod koniec marca przypadkiem jedna z osób pracujących w Mojang wspomniała, że letni drop zostanie wydany w czerwcu. Oczywiście nawet i na logikę łatwo się domyślać, że jeżeli mamy cztery dropy rocznie, to każdy jeden zostanie wydany na kwartał. Jako że pierwszy drop pojawił się w marcu, no to logiczne, że kolejny pojawi się za trzy miesiące, czyli właśnie w czerwcu. Również niedawno mieliśmy okazję poznać nazwę letniego dropu i co ciekawe, logiczne byłoby też, że w końcu Mojang powinien wraz z tym ujawnić nam datę premiery, ale niestety tak się nie stało. Dowiedzieliśmy się, że drop nazywać się będzie Chase the Skies, czyli po polsku można przetłumaczyć to jako Pogoń za niebem. Trzeba przyznać, nazwa całkiem adekwatna względem tego, co dostajemy, w związku chociażby ze zmianami z chmurami, czy latającym nowym mobem. Pomimo że daty premiery jeszcze nie znamy, myślę, że łatwo jest wydedukować, kiedy powinniśmy móc się tego spodziewać. W związku z tym, że snapshoty zostały przeniesione na wtorek po to, by pełne dropy, jak i snapshoty pojawiały się w ten sam dzień, czyli właśnie we wtorek, to zostały nam tylko trzy wtorki do końca tego miesiąca. Zatem drop powinien zostać wydany dziesiątego, siedemnastego lub maksymalnie dwudziestego czwartego czerwca. Jako że poprzedni drop wiosenny pojawił się dwudziestego piątego marca, to myślę, że najbardziej prawdopodobna będzie data właśnie dwudziestego czwartego czerwca bieżącego roku. Czy tak też się stanie? Dowiemy się najprawdopodobniej tego w ciągu najbliższych kilku dni.
Ciekawostka. Czy wiedzieliście, że w nowej panoramie w menu głównym możemy zobaczyć kulkę expa? Oznacza to, że Mojang podczas tworzenia tej grafiki musiało zabić przynajmniej jednego Happy Ghasta i tego expa nie usunęli. Trzeba przyznać, że wpadka jest mała, ale całkiem urocza, choć też pokazuje prawdziwą naturę Mojangu. Dodali bardzo uroczego moba i w bestialski sposób przy tworzeniu grafiki w menu po prostu go zabili. Ła! O grze Minecraft Spicewood już od jakiegoś czasu jest głośno. Mówi się, że będzie to sequel Minecraft Dungeons. Pojawiły się jakiś czas temu wycieki związane ze screenami z gry, z głównym artworkiem, a także ostatnio pojawił się ciekawy wyciek, który dał nam M W A M. M W A M-a myślę, że nie muszę wam przedstawiać, wielokrotnie dawał nam wycieki, które albo w stu procentach się sprawdzały, albo przynajmniej w większości, więc wszystko wskazuje na to, że tym razem to też może się sprawdzić. Wyciek jeden. Zbroja nie jest już jednym elementem. Została podzielona na hełmy, napierśniki, nogawice i buty. Spora część ekwipunku z pierwszej gry również powróci, taka jak bronie, zbroje czy artefakty. Bezpośrednio z linii dialogowych Spicewood dowiemy się, że talizmany można wyposażać, aby zapewniały potężne pasywne umiejętności. Talizmany stają się silniejsze, im dłużej są używane. Wymieniaj je regularnie, aby maksymalnie je ulepszyć na nadchodzące wyzwania. Przynieś swoje księgi zaklęć do zaklinacza, a on pomoże ci zaczarować ekwipunek i ulepszyć zaklęcia w zamian za punkty zaklęć i lapis lazuli. Może również pomóc ci usunąć zaklęcia z przedmiotów. Jeśli to wszystko się sprawdzi, brzmi jak pełnoprawny sequel Minecraft Dungeons. Dodatkowo już ósmego czerwca odbędzie się Xbox Games Show dwa tysiące dwudziesty piąty i niektórzy twierdzą, że właśnie w ramach tej imprezy zostanie nam w końcu po raz pierwszy zaprezentowana nowa gra, czyli Minecraft Dungeons dwa Spicewood. Czy tak też się stanie? Dam wam o tym wszystkim znać w kolejnych materiałach. Mojang ostatnio symbolicznie, ale myślę całkiem przyjemnie nas zaskoczyło. A mianowicie na Instagramie wrzucili rolkę, w której napisali: Chcemy usłyszeć Twoją opinię. Weź udział w najnowszej ankiecie społeczności i przekaż swoją opinię na temat rozwoju Minecrafta. Myślę, że nie da się tego inaczej zinterpretować niż chęć usłyszenia przez Mojang, czego oczekujemy w przyszłych aktualizacjach Minecrafta. Forma tego przedsięwzięcia była bardzo ciekawa. Dano nam jedenaście różnych propozycji i poproszono nas, byśmy ustalili top siedem od najbardziej ciekawych, dających nam zabawę, do tych najmniej, czyli można powiedzieć najnudniejszych. Pozostałe cztery opcje, których nie będziemy mogli wybrać, to oczywiście opcje, które są dla nas całkowicie nieistotne. Zatem do wyboru mieliśmy ważenie mikstur, eksploracja, hodowlę mobów, rolnictwo, walka, gotowanie pożywienia, enchantingi, górnictwo, budowanie, a także redstone. W pierwszej opcji musieliśmy uszeregować aktywności według tego, jak bardzo są one dla nas zabawne. Im wyżej daliśmy coś w hierarchii, tym bardziej to lubimy i więcej zabawy nam to sprawia. Ostatnia z siedmiu opcji daje nam tej zabawy najmniej. Kolejna była odwrotnością. Im wyżej daliśmy coś w hierarchii, tym bardziej było to dla nas nudne. W opcji trzeciej musieliśmy uszeregować rzeczy, które są dla nas żmudne. Najpewniej powinniśmy to interpretować jako mechanika, która jest monotonna, męcząca, trudna i nieciekawa. Kolejny wybór jest naprawdę ciekawy, ponieważ poproszono nas o ułożenie rzeczy od najłatwiejszych do najtrudniejszych. Najpewniej Mojang chciałby się dowiedzieć, co wolelibyśmy, żeby zostało delikatnie utrudnione. I to bardzo cenię, bo lubię, gdy Minecraft jest utrudniany w sposób bardzo przemyślany. Kolejny układ dotyczy satysfakcji stworzenia pewnych rzeczy. U góry powinniśmy uporządkować rzeczy najbardziej dla nas satysfakcjonujące, a niżej te mniej. Też bardzo fajna rzecz, dzięki czemu Mojang dowie się, co my gracze lubimy robić i co daje nam najwięcej frajdy. Kolejny wybór dotyczy mechanik, które są dla nas najbardziej pochłaniające. Miłośnicy Redstone'a wiadomo co wybiorą, tak samo zresztą jak budowniczy. Niewątpliwie każdy z graczy coś na górze z pewnością, z czystym sumieniem, bez problemu umieści. Rzecz, która dotyczy graczy multiplayer, czyli uporządkowanie mechanik zgodnie z tym, które dają nam najwięcej zabawy podczas robienia ze znajomymi. I na koniec rzecz chyba najważniejsza z całej tej ankiety, a mianowicie uporządkowanie od góry do dołu rzeczy, które najbardziej potrzebują poprawy. W tym przypadku będą to całkowicie różne konfiguracje. Prośba do Was, napiszcie w komentarzu top pięć rzeczy ze wszystkich wymienionych w tej ankiecie, które według Was tej poprawy najbardziej potrzebują. Z przyjemnością poserduszkuję Wam te komentarze i oczywiście link do ankiety zostawiam Wam w opisie. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i chętnie go sobie obejrzeliście. Trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce. Cześć!